Pani Galadriela skłoniła głowę i zwróciła się do Boromira, ofiarowując mu pas ze złota. Merry i Pippin dostali małe srebrne pasy ze złotymi kwiatami zamiast klamr. Legolas otrzymał łuk, jakiego używali Galadrimowie, dłuższy i mocniejszy niż łuki z mrocznej puszczy, o cięciwie splecionej z włosów elfów. Do tego kołczan pełen strzał. Dla ciebie, mały ogrodniku i miłośniku drzew, powiedziała Galadriela do Sama, przygotowałam tylko mały podarek. Wręczyła mu skrzyneczkę ze zwykłego szarego drzewa, ozdobioną jedynie srebrną, runiczną literą na wieczku. Ten znak to G. Inicjał Galadrieli, wyjaśniła, lecz w twoim języku może też znaczyć ogród. W skrzynce jest ziemia z mego sadu, a wraz z nią błogosławieństwo, na jakie stać jeszcze Galadrielę. Ten dar nie wesprze cię w drodze, ani obroni od niebezpieczeństw, lecz jeżeli go zachowasz i wrócisz z nim kiedyś jeszcze do domu, może będziesz z niego miał pociechę. Choćbyś zastał kraj zniszczony i spustoszony, twój ogród, jeśli tę ziemię w nim rozsypiesz, zakwitnie tak pięknie, że mało który w Śródziemiu mu dorówna. Wspomnisz wówczas Galadrielę i ujrzysz z dala od Lorien widok, który tutaj oglądałeś. Bo wiosna i lato nasze przeminęły i nigdy ich nikt nie zobaczy więcej na ziemi, chyba we wspomnieniu. Sam zaczerwienił się po uszy i mruknął coś niezrozumiale, przyciskając skrzynkę do piersi i kłaniając się jak umiał najpiękniej. A teraz Galadriela zwróciła się do Froda. Ciebie chcę obdarzyć, powierniku pierścienia, a chociaż zostawiłam to na ostatek, wiedz, że nie jesteś ostatni w moich myślach. Dla ciebie przygotowałam ten oto dar. Podniosła w górę kryształowy flakonik, błysnął w jej ręku, rozsiewając białe promienie. W tym krysztale zamknięte jest w wodzie z mojego źródła światło gwiazdy Erendila. Jaśnieć będzie tym promienniej, im głębsza noc cię otoczy. Niech ci rozświetli mrok w ponurych miejscach, gdzie wszelkie inne światła wygasną. Frodo wziął flakonik i przez sekundę, kiedy kryształ lśnił między nimi, widział znów Galadrielę, królową, wielką i piękną, lecz już nie groźną. Ukłonił się, nie znajdując słów podziękowania. Reszta w książce.